Nie słyszą, jak to nadchodzi. Nie ma ryku odrzutowca zrzucającego żelazo ani dudnienia artylerii odbijającego się echem po stepie. Tylko cichy, drapieżny pomruk na radarze zbyt późno zauważony, po którym następuje chirurgiczny wybuch, który wyrywa serce z punktu dowodzenia lub łamie most jak zapałkę. Rosyjskie czołgi nie giną w hollywoodzkiej kuli ognia. Giną, gdy ich pociąg z paliwem nigdy nie dociera. Gdy ich most pontonowy zamienia się w popiół. Gdy siedziba brygady staje się dymiącym kraterem, a batalion na drodze nagle nie ma rozkazów łączności ani drogi naprzód. To cicha, nieustępliwa logika brytyjskiego Storm Shadow. Nie chodzi tylko o niszczenie czołgów, ale o ich głodzenie, duszenie arterii, które umożliwiają ruch pancerza. Storm Shadow to pocisk, którego Kreml udawał, że się nie boi, dopóki nie zaczął wycinać dziur w geografii okupacji. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Wielka Brytania stała się pierwszym krajem, który uzbroił Ukrainę w zachodni pocisk manewrujący dalekiego zasięgu chirurgiczny Skalpel, zaprojektowany do niszczenia twardych celów o wysokiej wartości. Zasięg publicznie ponad dwieście do pięćdziesięciu kilometrów. Ładunek głowica typu BROACH skonstruowana, by przebić żelbet, a następnie zdetonować z premedytacją. Dostawa ukraińskie bombowce Su dwadzieścia cztery, wskrzeszone jak eksponaty muzealne, teraz niosące najgroźniejszą broń dystansową w tym teatrze wojny. To nie był tylko nowy pocisk. To była nowa mapa tego, co jest podatne na atak setki kilometrów za linią frontu. Wyniki pojawiły się w nagłówkach, niektóre z nich Moskwa wciąż udaje, że się nie wydarzyły. Mosty na linii Czonhar do Krymu trafione raz za razem, dusząc jedną z najważniejszych tras zaopatrzenia Rosji na południowym froncie. Tu siedziba, tam skład amunicji, a potem kulminacja atak na kwaterę główną rosyjskiej floty czarnomorskiej w Sewastopolu. Zuchwały atak w biały dzień, który zasygnalizował, że tyły półwyspu nie są już sanktuarium. Nie trzeba niszczyć każdego czołgu, jeśli można zburzyć węzły kolejowe, sztaby dowodzenia i centra napraw, które sprawiają, że te czołgi mają znaczenie. Od początku prawdziwym atutem Storm Shadow nie był tylko zasięg. To niezawodność. Ukraińscy oficerowie chwalili się wysoką celnością niemal od początku. Nawet później, gdy rosyjska obrona się dostosowała, przyznali, że ten brytyjski pocisk jest wyjątkowo trudny do zagłuszenia. Nie polega tylko na G P S. Ma swój własny mózg, własne mapy, własny sposób znajdowania celu, gdy eter zamienia się w szum. Ta odporność zmuszała Rosję do ciągłego zgadywania, która baza, który most, który bunkier będzie następny na liście. W wojnie, gdzie wojna elektroniczna może zamienić cudowne bronie w niewypały, Storm Shadow pozostawał w grze. Platforma też miała znaczenie. Ukraińskie Su dwadzieścia cztery z rozkładanymi skrzydłami nie były piękne, ale były kompatybilne i co najważniejsze zdolne do przetrwania przy startach z dystansu.
Oficjalne zdjęcia Fencera z podwieszonym Storm Shadow podkreślały prostą zasadę: jeśli płatowiec może przenosić inteligentną broń z odległości, to przeżyje, by zrobić to jutro ponownie. Nie trzeba walczyć z S trzysta na wysokości wierzchołków drzew, gdy można odpalić spoza zasięgu i pozwolić pociskowi umierać za ciebie. Potem nastąpiła polityczna zmiana z strategicznymi zębami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku brytyjski minister spraw zagranicznych powiedział głośno: to, co dotąd było ciche, Ukraina może używać dostarczonej przez Wielką Brytanię broni do atakowania celów w Rosji. Ograniczenia zniesione, czerwona linia wymazana. Wkrótce potem zachodnie media i rosyjscy urzędnicy donosili o salwach Storm Shadow przekraczających granice po raz pierwszy. Eskalacja psychologiczna równie ważna co taktyczna. Rzecznik Kremla miotał groźby. Syreny przeciwlotnicze mówiły więcej. A w dwa tysiące piątym roku Londyn nie tylko kontynuował dostawy. Londyn i Paryż wznowili produkcję, zamawiając więcej Storm Shadow i rozpoczynając pracę nad następcą Deep Strike. To sposób, by powiedzieć dyktatorowi, że wojna na wyczerpanie działa w obie strony. Cofnijmy się o krok. Co wspólnego ma pocisk dalekiego zasięgu z masakrą rosyjskiego pancerza? Wszystko. Czołg to głodna, spragniona bestia z kruchymi liniami życia, kolejami, składami, promami, mostami, sztabami, eszelonami napraw i farmami paliwowymi. Zniszcz mosty nad Czonharem lub zrób krater w węźle kolejowym zaopatrującym Tokmak, a lśniący T dziewięćdziesiąt M staje się bardzo drogim bunkrem. Zlikwiduj kwaterę główną, gdzie koordynowane są zadania artylerii a B T G. Na polu walki nagle walczy na ślepo. Storm Shadow to skalpel, który przecina ścięgna. Zamienia rzekomą masę Rosji w masę uwięzioną. Zapytaj dowolnego czołgisty, unieruchomienie to wciąż zabójstwo. A jednak wsparcie Wielkiej Brytanii nie kończyło się na pociskach manewrujących. Jeśli Storm Shadow to długie ramię drony, to rój. Szybkie, tanie i coraz bardziej decydujące. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Wielka Brytania zobowiązała się dostarczyć sto tysięcy dronów do kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Skok dziesięciokrotny, który odzwierciedla rzeczywistość pola walki. Systemy bezzałogowe odwróciły ekonomię wojny. czterystufuntowy quad z ładunkiem kumulacyjnym może zniszczyć czołg wart trzy miliony funtów. Dron dalekiego zasięgu może spalić rafinerię i zrobić więcej dla logistyki Rosji w jedną noc niż miesiąc artylerii. Brytyjska stawka na ilość z mądrzejszą jakością była jednym z największych mnożników siły w tej wojnie. Wzrost liczby dronów to nie tylko zrzucanie skrzynek na granicę. Wielka Brytania i Ukraina przechodzą na współprodukcję i specjalizację.
Wyróżniają się dwa wątki. Po pierwsze, drony przechwytujące. Powietrzni bramkarze zbudowani do polowania na szachady, pociski manewrujące i drony rozpoznawcze za ułamek ceny strzału SAM. Wielka Brytania i Ukraina ogłosiły masową produkcję ukraińskiego drona przechwytującego w ramach nowej umowy o współdzieleniu technologii z celem wysyłki tysięcy miesięcznie. Brytyjscy urzędnicy chwalą się, że są tańsze niż cele, które niszczą. To dokładnie ten rodzaj asymetrii, który sprawia, że księgowi się uśmiechają, a przeciwnicy pocą. Po drugie, Wielka Brytania pomaga integrować dostosowane mobilne zestawy obrony powietrznej, takie jak Gravehawk, cichy system kontenerowy, który przerabia pociski powietrze-powietrze na zwinną obronę punktową idealnego towarzysza dla brygad frontowych żyjących pod niebem pełnym dronów. I to działa. Ukraińscy urzędnicy przypisują przechwytującym zasługę za zestrzelenie rojów podczas największych nocnych nalotów wojny, odciągając drony, by baterie Patriot mogły oszczędzać milionowe pociski na zagrożenia balistyczne. Im więcej przechwytujących Ukraina wystawi, tym więcej może wymienić grosze na ruble w powietrzu, obniżając grę narzucania kosztów przez Rosję. W tym rachunku brytyjskie dążenie do industrializacji obrony dronowej nie jest poboczną misją. To strategiczny zwrot. Jest powód, dla którego brytyjscy ministrowie i analitycy mówią o dronach w niemal ewangelicznych kategoriach. Debaty w parlamencie otwarcie przytaczają teraz metryki, których nie słyszano trzy lata temu: drony, powodujące więcej ofiar niż tradycyjna artyleria w fazach wojny, drony będące wykładniczo bardziej zabójcze na strzał niż pociski niekierowane drony, nasycające front tysiącami każdego dnia. Nie każda teza wytrzymuje rygorystyczną weryfikację, a trzeźwe głosy ostrzegają przed przesadnym entuzjazmem dla dronów. Ale ogólny trend jest niezaprzeczalny. Tania autonomia przesunęła środek ciężkości pola walki, a Wielka Brytania uzbraja Ukrainę, by surfowała na tej fali, a nie utonęła pod nią. W zestawieniu z dłuższą grą Storm Shadow obraz staje się wyraźniejszy. Głębokie uderzenia zmuszają rosyjskie dowództwo do rozpraszania relokacji fortyfikowania, spowalniając tempo i rozciągając obronę powietrzną. Drony wykorzystują szwy, znajdując pancerz stojący w korkach, które nigdy nie powinny były istnieć. Strzelają do ekip naprawczych, karzą odsłonięte kolumny, których ciężarówki E B U zostały właśnie zniszczone w ataku dwieście kilometrów dalej. To gra zespołowa skalpel i rój. Z technicznego punktu widzenia konstrukcja Storm Shadow sprawia, że rosyjskie środki przeciwdziałania są bólem głowy. Nawigacja z odniesieniem do terenu pozwala mu prześlizgiwać się przez zagłuszanie G P S, a dwustopniowa głowica robi kpiny z lekkich osłon. Możesz układać worki z piaskiem na bunkrze z amunicją i modlić się. Pocisk przebije się i eksploduje tam, gdzie boli najbardziej.
Rosja zestrzeliła niektóre. Żadna broń nie jest duchem na zawsze, ale nawet przechwyty mają swoją cenę. Wystrzeliwujesz ograniczony zapas drogich samów na pocisk, który kosztował Wielką Brytanię mniej niż cel, który zniszczy. To nie jest świetny model biznesowy dla Moskwy. Operacyjnie atak na kwaterę główną w Sewastopolu zrobił więcej niż wgniecenie dachu. Zburzył iluzję. Krym był traktowany jako nietykalna platforma logistyczna, bezpieczne tyły do remontów i koordynacji. W jednym uderzeniu Ukraina powiedziała flocie czarnomorskiej: jesteście na polu bitwy. Kilka tygodni wcześniej precyzyjne trafienie w suchy dok w Sewastopolu uszkodziło już okręt podwodny klasy Kilo i statek desantowy, dowodząc, że pociski dalekiego zasięgu zamieniają cenne aktywa w permanentne wraki. Jeden żart krążył wtedy po ukraińskich kanałach: Krym ma teraz biura na otwartym planie. Czarny humor jasny, ale morale ma znaczenie, a Storm Shadow przekazał obu stronom wiadomość o tym, kto może dosięgnąć kogo. Teraz o tytule Masakruje rosyjski pancerz. To nie clickbait, jeśli rozumiesz przyczynę i skutek. Storm Shadow nie poluje na czołgi w linii drzew. Zapewnia, że ciężarówka z paliwem nigdy nie odpali silnika. Zmuszają Rosję do zmiany tras na dłuższe, bardziej narażone drogi. Niszczy most, więc cała kolumna zmechanizowana musi czekać pod niebem brzęczącym od ukraińskich F P V. Atomizuje sztab brygady, który koordynowałby połączone ataki. Każdy unieruchomiony T dziewięćdziesiąt stojący za zburzonym przeprawą rzeczną to martwy czołg na kółkach. Łańcuch zabijania zaczyna się na pylonie startowym, a kończy na spalonym wraku, który nigdy nie dotarł na linię. Wielka Brytania przedstawiła to jako zakład na wytrzymałość przemysłową. Ponowne uruchomienie produkcji Storm Shadow z Francją, modernizacja linii, zamawianie nowych partii i rozpoczęcie programu następcy sygnalizują trwałość. Pomoc to nie tylko to, co wysyłasz w tym kwartale. To linia montażowa, którą utrzymujesz w ruchu, gdy wojna przeciąga się na trzecią i czwartą zimę. Londyn wykonuje niewdzięczną pracę magazynowania i wymiany, jednocześnie utrzymując rurociąg pocisków na Ukrainę. Dlatego te ogłoszenia znaczą więcej niż ceremonie przecinania wstęgi. To obietnice, że skalpel nie wyschnie. Tymczasem element dronowy skaluje się jak oprogramowanie. Zobowiązanie do dostarczenia stu tysięcy dronów to nie stand, to stwierdzenie, że Wielka Brytania rozumie arytmetykę wojny. Każdy tani quad, który niszczy czołg, to pakiet oszczędności. Każdy przechwytujący, który zestrzeliwuje Shahada za ułamek ceny strzału NASAMS, kupuje Ukrainie czas, terytorium i opcje. Wspólna produkcja brytyjsko-ukraińska skraca czas realizacji, dostosowuje modele do opinii z pola i izoluje dostawy od politycznych burz.
Made together bije, proszę eksportuj za każdym razem. Taktycznie wspierana przez Brytanię wojna dronowa ustabilizowała sektory, które w innym przypadku mogłyby się załamać. Rozpoznanie dronowe powstrzymuje rosyjski pancerz przed poruszaniem się w dzień. F P V eliminują pojazdy naprawcze, tworząc efekt cmentarza, gdzie uszkodzone czołgi stają się przynętą i pułapką. Przechwytujące chronią kluczowe węzły energetyczne i obrony powietrznej, powstrzymując strategię Rosji polegającą na terroryzmie przez blackouty. A gdy ukraińskie brygady kontratakują, mogą synchronizować się z Storm Shadow. Zniszcz most o dwa zero nad ranem. Rozpocznij atak o pięć zero, by mieć pewność, że resztki wroga nie zdążą się wzmocnić. To nowoczesne połączone siły zbrojne, pocisk, który rzeźbi dron, który dobija brygada, która wykorzystuje. Zatrzymajmy się na chwilę dla trzeźwego spojrzenia, bo trzeźwość bije zarozumiałość. Rosja się dostosowuje. Obrona powietrzna zmienia pozycję. Wabiki się mnożą. Mosty są naprawiane szybciej. Zapasy zachodnich pocisków nie są nieskończone. Nawet cud dronowy Ukrainy zmaga się z wyczerpaniem wojną elektroniczną i zmęczeniem pilotów. Sami brytyjscy urzędnicy ostrzegają przed myśleniem, że same drony wygrają następną wojnę. Słusznie, ale nic z tego nie neguje kluczowej przewagi, którą Wielka Brytania pomogła stworzyć zdolności do zadawania precyzyjnego bólu wielokrotnie na dużą skalę poza linią frontu, zmuszając większego wroga do ciągłego odbudowywania tyłów. W rywalizacji logistycznej tak się mieli. Gdzieś w Moskwie pułkownik napisał surową notatkę, że mosty powinny przestać być takie mostowate. Rosyjscy sztabowcy planują teraz ćwiczenia relokacji kwater głównych, tak jak pracownicy biurowi planują przerwy na kawę. Za każdym razem, gdy Storm Shadow trafia w skład księgowy w rosyjskim Ministerstwie Obrony, wymyśla nowy eufemizm dla brakującego inwentarza. Mroczne owszem, ale wojny wygrywa się częściowo przez zmuszanie biurokracji przeciwnika do płaczu. Strategicznie gambit Wielkiej Brytanii z Storm Shadow i dronami przewyższa wagę kraju z trzech powodów. Po pierwsze, celuje w krytyczne słabości Rosji, tyłowe eszelony, infrastrukturę energetyczną, węzły dowodzenia, bez konieczności posiadania przez Ukrainę ogromnej floty powietrznej czy strefy zakazu lotów NATO. Po drugie, skaluje się z ukraińską innowacyjnością. Gdy Kijów iteruje drony i taktyki, Wielka Brytania finansuje to, co działa i pomaga to uprzemysłowić. Po trzecie, zmienia oblicze odstraszania poza Ukrainą. Każdy autokrata obserwujący Teheran, Pjongjang, Pekin musi teraz rozważyć, czy ich sanktuarium naprawdę nim jest, gdy partner może zmobilizować Londyn, Paryż i Warszawę do wspólnego rytmu produkcji i doktryny uderzeń. Jest też sygnał polityczny. Gdy Londyn dał zielone światło na użycie brytyjskiej broni na terytorium Rosji, powiedział wahającym się w Europie, że niejednoznaczność się skończyła, a konsekwencje nadeszły.
Gdy wznowił linię Storm Shadow, powiedział sojusznikom, że tempo produkcji amunicji, a nie sesje zdjęciowe, zadecyduje o środkowych rundach wojny. Gdy obiecał sto tysięcy dronów, a potem uruchomił brytyjsko-ukraińskie fabryki do budowy przechwytujących na dużą skalę, powiedział wszystkim obserwującym, że wolny świat wciąż może przewyższyć terror produkcją, jeśli zechce. Ta konsekwencja zmienia kalkulację przeciwników i odwagę przyjaciół. Co będzie dalej? Spodziewaj się więcej tego samego, tylko szybciej. Więcej mostów zawali się o niewygodnych godzinach. Więcej stoczni remontowych odkryje niewygodne kratery. Więcej rosyjskiego pancerza spędzi więcej czasu zaparkowanego, zamaskowanego i przerażonego quadkopterami, niż faktycznie manewrując. A gdy Wielka Brytania i Francja zmierzają ku następcy Storm Shadow, dłuższemu zasięgowi, mądrzejszemu naprowadzaniu, bardziej zabójczemu uderzeniu, tyły będą coraz mniej tyłowe. Jeśli jesteś rosyjskim oficerem logistyki, to moment, w którym zaczynasz interesować się wcześniejszą emeryturą. Z powrotem na ukraińskim niebie drony przechwytujące i mobilne zespoły obrony powietrznej nabiorą zębów. Metryka, która się liczy, to nie ile zestrzelono, ale jak tanio i jak często można utrzymać włączone światła i działające fabryki. Zakład Wielkiej Brytanii jest taki, że flota zwinnych jednorazowych obrońców, zasilana wspólną produkcją i informacjami z pola, może utrzymać ukraińskie miasta przy życiu i brygady zaopatrzone, nie bankrutując sojuszników. To zrównoważenie, nie tylko solidarność. A jeśli chcesz pojedynczy obraz, który zabierzesz z tego tekstu, wyobraź sobie rosyjski batalion czołgów stojący na drodze o trzeciej zero nad ranem, czekający na konwój paliwowy, który miał przeprawić się przez Czonhar. Mostu nie ma. Zapasowy prom nigdy nie wypłynął. Sztab, który improwizowałby obejście, jest poza siecią, bo ich kwatera właśnie się relokowała. Nad głową krąży ukraiński dron, przekazując koordynaty do centrum kierowania ogniem, które wciąż ma amunicję, bo szachady zeszłej nocy zginęły tanio, przechwycone warstwowo. Żadnego epickiego pojedynku czołgów, tylko kolumna, która już jest stracona przed świtem. To właśnie robią brytyjskie Storm Shadow i wspierane przez Brytanię drony razem. Sprawiają, że wróg spóźnia się na bitwę, a czasem w ogóle ją odwołują. Oto puenta, o której będzie pamiętać historia. Wielka Brytania nie tylko wysłała broń, wyeksportowała metodę. Precyzję tam, gdzie boli produkcję, tam, gdzie się liczy pozwolenie, tam, gdzie ma znaczenie. Połączyła skalpel głębokiego uderzenia z rojem dronów i napisała podręcznik, jak głodzić pancerne ofensywy. Ta doktryna już wyryła swoje inicjały na Krymie i poza nim. I dopóki rosyjskie czołgi nie przestaną jeździć, będzie rzeźbić dalej. W końcu czołgi nie boją się pocisków ani dronów. Boją się nieistotności. Wielka Brytania pomogła uczynić ten strach realnym. Więc pytanie na drogę, gdy kolejny autokrata policzy swoje dywizje i pomarzy o blitzkriegu, czy policzy też każdy most, skład i kwaterę główną w promieniu trzystu kilometrów i zapyta siebie, Ile mogę stracić, zanim pancerz, który kocham, stanie się posągami na poboczu? Bo na Ukrainie odpowiedź już jest zapisana w ogniu. Jest zapisana w ogniu. Jest zapisana w ogniu.